Biblia od lat badana jest przez wielu ludzi. Jeden ze znawców biblijnych przekazów, Theodor Schoebat, twierdzi, że Biblia stanowczo twierdzi, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie bardzo znaczący dla naszej przyszłości. Mężczyzna pod wpływem Bożej siły miał stać się chrześcijaninem, porzucając religię Mahometa. Od tego czasu bada Biblię, szukając w niej wskazówek i proroctw. Według niego z Biblii da się wiele wyliczyć. Są w niej ukryte przekazy i dzięki drobnym wyliczeniom można ustalić, co nas czeka. dwa tysiące dwudziesty pierwszy według niego będzie niestety mocno związany z największym z antychrystów. Przed tym potworem po ziemi chodziło wielu jego braci, jednak to ten antychryst będzie największy i to on ujawni się światu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Badacz posługiwał się fragmentami Biblii z księgi Daniela. Oto jeden z fragmentów. Od chwili, kiedy wypowiedziano słowo, że nastąpi powrót i zostanie odbudowana Jerozolima, do władcy pomazańca, siedem tygodni i sześćdziesiąt dwa tygodnie, zostaną odbudowane dziedziniec i wał, w czasach jednak pełnych ucisku, a po sześćdziesięciu dwóch tygodniach pomazaniec zostanie zgładzony. Mężczyzna twierdzi, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku antychryst wkroczy do Jeruzalem, czego dowodem są już szalejące konflikty na Bliskim Wschodzie. Przez ten czas antychryst będzie tam panował i zasiądzie w ich świątyni, jak podaje Biblia. Księga Daniela mówi o tym, co będzie się działo w świątyni i ile to potrwa. Tu fragment. Od czasu zniesienia stałej ofiary codziennej i postawienia obrzydliwości spustoszenia upłynie tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dni. Badacz wskazuje tutaj ten fragment, mówiąc, że to właśnie tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dni potrwa czas panowania Antychrysta. Rozpocznie się to zdaniem badacza dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wtedy Antychryst zasiądzie w Jeruzalem i jak podaje Biblia, potrwa to tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dni. Po tym czasie władza Antychrysta upadnie i wróci Jezus. Mroczna prawda o programie dziewięć dziewięć siedem wyszła po latach. Link do filmiku na ten temat w opisie.